Yo, witajcie widzowie. Witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Otóż dzisiaj jest bardzo specjalny materiał, ponieważ dzisiaj jest dziesiątego marca. Wiecie, co to oznacza dla mnie? Wiem, co to oznacza dla was. Dzisiaj są wyniki konkursu. Tak jest, ale to dopiero na końcu materiału, także będziecie musieli jeszcze poczekać chwilę z tym. Natomiast dzisiaj dla mnie jest mega szczególny dzień, ponieważ dokładnie rok temu, dwa tysiące dwudziestego roku, dziesiątego marca, stworzyłem ten kanał. Tak jest, stworzyłem ten kanał i dodałem pierwszy filmik na ten kanał. Minął dokładnie rok. Dokładnie. trzysta sześćdziesiąt pięć bodajże dni, kiedy tworzę na tym kanale. Oczywiście tam w międzyczasie były przerwy. Tak naprawdę to ja pamiętam tylko dwie przerwy. Jedną pamiętam taką, a chyba coś koło miesiąca. Druga chyba też miała coś koło miesiąca, tak mi się wydaje. Także były przerwy, ale nie było ich jakoś tak dużo i nie dało się aż tak odczuć, że zniknąłem na dłuższy czas i się nie pojawiam i tak dalej. Mianowicie przez ten rok zrobiliśmy niesamowity progres. Nie oszukujmy się, że tak. Filmiki początkowo były naprawdę mega słabe. Nie twierdzę, że jakościowo się poprawiły, ale twierdzę, że montaż, grafika i tak dalej, które doszły, zrobiły z tych filmików naprawdę coś. W tym filmiku będę dziękował. E, dziękował ludziom, którzy się przyczynili do czegokolwiek, żeby w tym kanale było jakby lepiej, tak? Pierwsze podziękowanie należą się mojemu przyjacielowi, Kapiemu. Dokładnie tak. Ponieważ Kapi, może nie od początku kanału, ale od y, czasu, od kiedy zaczęło się robić lepiej na kanale. Nie oszukujmy się, że nie, dzięki niemu, tak? Nie oszukujmy się. Jest moim grafikiem i moim montażystą. Także dziękuję Ci, Kapi. Naprawdę bardzo Ci dziękuję, że przyczyniłeś się jakby do kanału, że niesamowicie pomogłeś. W momencie, kiedy potrzebowałem pomocy, Ty wyciągnąłeś dłoń, zaoferowałeś swoją pomoc, ja ją przyjąłem i mamy współpracę ze sobą. Miejmy nadzieję, że ta współpraca będzie na dłuższy okres czasu i że będzie mega fajnie owocowała. Kolejnym osobom, które chciałbym podziękować, należą się widzom. Widzom, którzy są i komentują praktycznie każdy filmik, dają łapki i tak dalej. To są prawdziwi widzowie. Prawdziwi, naprawdę. I niesamowicie cieszę się, że mam takich widzów. Mógłbym teraz was wymienić i wyróżnić, <laughs> ale mi się nie chce was szukać. Przepraszam was, widzowie. Aczkolwiek wy wiecie, że o was mówię. I to jest piękne, nie? To jest piękne, że jesteście ze mną, że pomimo jakichś tam być może upadków, wzlotów, nie wiem, zawsze byliście ze mną i być może zostaniecie. I w przyszłości, kiedy to, ja twierdzę, że tak się stanie, kiedy to urosnę i będę wielki, wy ze mną dalej będziecie. I będziecie mogli się pochwalić, że Ej! Znałem go jak miał sto subów, także co z tego, że teraz mam, nie wiem, dwa tysiące. Ja byłem to pierwszy, tak? I się cieszę tym, że znałem tego gościa jak zaczynał. Dziękuję wam widzowie naprawdę. To dla mnie niesamowicie dużo znaczy. Gdyby nie wy, nie oszukujmy się, że nie miałbym dla kogo nagrywać. Kolejne takie podziękowania należą się e, dwóm osobom, z którymi miałem współpracę. Otóż Kikomori i Kaczka. Moi znajomi. Dokładnie tak. E, znajomi, z którymi tam jakoś, e, no z Kaczką może nie, ale z Kikomorim się już długo koleguję. Kaczkę poznałem przez internet, ale obydwum chciałbym podziękować tak samo bardzo, bo chciałbym w przyszłości, żeby było więcej crossów z jakimiś innymi twórcami, którzy są e, tak mniej więcej w moich zasięgach, tak? I nie wiem, statystyki mniej więcej są takie same. E, zaczęło się od was i jestem nie, niesamowicie wdzięczny, że dzięki wam to wszystko się zaczęło, tak? Co dalej z kanałem? Mówiłem to już dużo razy, tak? Myślałem, żeby ogólnie ustabilizować się i zrobić coś w stylu jednego kontentu i miały to być tylko vlogi. Aczkolwiek przemyślałem sobie to wszystko, przetrawiłem i chciałbym wam powiedzieć, że nie będzie tylko vlogów. Pod ostatnim materiałem zapytałem się was, co wam się jakby najlepiej, z czym się najlepiej kojarzę, co we mnie najbardziej lubicie, co jest charakterystycznego i tak dalej. I dostałem odpowiedzi, że różnorodność. W sensie nie tylko, ale to mnie zdziwiło w sumie. Lubicie to, że jest różnorodność na kanale. Lubicie to, że filmy jakby pojawiają się losowo. Nigdy nie wiadomo, co się zdarzy, ale z tego, co mi pisaliście, wszystkie filmy są ciekawe. Także niesamowicie mi jest... Yy, niesamowicie się cieszę z tego powodu, tak? Niesamowicie się cieszę, że pomimo tego, że nie mam jakiegoś stałego kontentu, yy, miały być tylko vlogi, ale nie będzie tylko vlogów. To postanowione. Do września. Po wrześniu będziemy robili coś innego, ale dalej w tym samym kierunku. Mianowicie będziemy się rozwijać dalej. Kolejny rok e, trzeba przejść. Już zacząłem, bo widzicie? Kamera jest tam, a rączki mam tutaj. Co to oznacza? Że kupiłem sobie w końcu statyw. Niedługo kupimy sobie też oświetlenie, kamerę. Znaczy może nie niedługo, ale wkrótce, na pewno wkrótce. W każdym bądź razie przestanę w końcu nagrywać telefonem i te filmy naprawdę staną się ciekawsze. To jest krótki materiał, w którym po prostu chciałem wam podziękować za to, że jesteście, bo minął rok i nie przygotowałem nic specjalnego na tą okazję. Specjale raczej są na subskrypcję, a nie na lata. Nikt chyba nie robi e, specjali, bo dziesięć lat już tworzę dla was, czy nie wiem, czy pięć, czy trzy, czy chociażby rok, tak jak ja właśnie. Ale niedługo i tak będzie specjal na dwieście subów. To chyba tyle w tym materiale. Jeszcze wyniki konkursu. Ale to już na samiutkim końcu. Zobaczycie, kto wygrał. Ja byłem Fajterciak. Dziękuję wam za rok spędzony wspólnie razem. Trzymajcie się, widzowie. I yo!
Wygrałaś.